Siema Naruse, witam cię bardzo serdecznie. O, siema Neo. Gracie coś? <laughs> To jak już tak wszedłem, to tak z randomami średnio. Przyjmiecie do ekipy, nie? <laughs> Pięć minut mi dacie. Kurwa, wiadomo, no to dobra.
Siemano.
Siema, no witam bardzo serdecznie.
No jaki dzisiaj plan?
Jaki dzisiaj plan? No co, obrabować bank. <laughs>
Który?
Wzbogacić się, no jaki inny plan?
Hmm. Mi pieniędzy nie trzeba.
To ja wiem, ty bogaty jesteś, o kurde, pożyczyłbyś trochę. <laughs>
Na dwanaście milionów drogą nie chodzi.
Ty bogacz.
Inwestor.
Inwestor, o.
Zainwestowałem w taki bank, który sam później opierdoliłem.
<laughs> Aha, wziąłeś kredyt i takie, a proszę tu wykreślić, tak? <laughs>
<laughs> Dokładnie, a później za ten kredyt kupiłem ten bank.
Dobre, dobre, dobre. Zapamiętam sobie, zapamiętam. <laughs> Pójdę w twoje ślady. <laughs>
Jak najbardziej polecam, tylko czasami efekt końcowy może nie być taki, jaki chcesz. Może być lepszy, możesz ojebać dwa banki.
O, czyli dwa kredyty. No tak, za jednym...
Ewentualnie jeden.
Po co się pierdolić, jak można od razu dwa? <laughs> Dobra, czyli jeszcze na Neo czekamy, nie?
No.
No i dobra, baja.
Czy to ja się już do ciebie wbija?
Spoko, luz. Jak do siebie, nie?
Kurwa, dobra, co w lodówce?
<laughs> Cztery browary. <laughs>
Kurwa, nie piję.
Kurde, no to szkoda. No to przykro mi, nic dla ciebie nie mam.
Cholera.
<laughs> Trzeba było wczoraj przyjść. <laughs> A nie.
A co było wczoraj?
A co było? Ciasto było. Powiedz jeszcze, że ciasta nie jesz.
Kurwa nie, bo ja jestem na diecie i ćwiczę.
To jutro. Jutro będzie kotlet schabowy. A nie, bo za tłusty, ty wolałbyś pierś z kurczaka.
Najlepiej taką na parze.
Kurwa, jakie ciasto?
<laughs> Ten jak się wbił w rozmowę. A nieważne, nieważne.
Nie wiem.
Tu padają propozycje nie do odrzucenia.
Siema, siema. Cii.
Ja bym był za godzinami szczytu. Muszę ciężarówkę bez zatrzymania na overkillu i cywile bez ucieczek i tak dalej.
Powiem tak, cywile bez ucieczek można zrobić osobno i osobno można zrobić tą ciężarówkę bez zatrzymania się. Będzie łatwiej.
Okej. Kurde, <laughs> ekipa w pierdolu.
Yy,
Tylko ten jeden gościu się wyróżnia.
Sprawdźcie sobie, czy macie ciężkie pancerze. Jako najważniejsze.
Ja mam, spoko.
Ja też mam. Ja dawałem ciężki.
Dobra.
Wyposażenie zero, tak, to mam ciężki.
E, z pancerzem jest...
Dobra, no to powinno pyknąć. Chyba. <laughs>
Miejmy nadzieję.
No ja tutaj poszedłem w amunicję i w pancerz głównie. Jeśli chodzi o te, o skille.
Dobra, czyli tak, ciężarówka się nie może zatrzymać.
Diversion worked.
Tak.
Let's get going. The truck will be here any moment.
Dobra, on to bierze.
Grab the E M P and set it up where we're aiming for the transport to stop.
Yy, wózek. No bym zapomniał, dobra, gościu ogarnął za mnie.
The clock's ticking. We have about ninety seconds until the transport's here.
Dobra, biorę.
Set up the E M P and make sure no civs escape, or we're done before we even get started.
Podnoszę jedno urządzenie. A tu jeszcze trzeba otworzyć tą bramę. To niech ktoś otworzy.
Nie trzeba, ale zawsze warto.
All right.
No tam się zatrzymuje wtedy.
Nie, ono no to ramy, Boże. E, tymi kładkami jedzie, co jak kładziemy w tym momencie.
Ready now. The driver will activate the alarm as soon as he's figured out something's wrong.
Tak.
Dobra, gościu już tutaj amunicję wyrzucił.
Jeszcze jedną kładkę potrzebuję tutaj.
Wiem, idę. Masz tu gdzieś białego boksa. No, właśnie tu gdzie gość robi.
As planned. The remote steering device gives us control of the vehicle.
Dobra, aktywuję.
Dobra, i, naj...
The truck.
i najlepiej, żeby wszyscy tu byli i żeby to, wiesz, od razu przejechało.
No, jak najszybciej.
I'm connected, but it'll take a second.
<laughs> Skurczysynki, a teraz mnie strafcie.
Nice. E, snajper tu wyjdzie.
Just a few more seconds, and done.
No.
Za jakieś trzy sekundy.
To się go zdejmie. Dacie radę, chłopaki.
Okay, now we can get this.
Reload.
We're going to use the ramp at the end of the construction site.
Dobra, po prostu przy ciężarówce się trzymamy.
The bottom of the truck.
Jak to jedzie.
Way to crack it open.
No, teraz to zapierdziela. Ja chronię tyły.
Dobra, snajper dead.
Dobra, jeden od nas się odłączył. Oj, oj. Oj, oj, sorry.
Dobra, i, i tak się nie zatrzymało. Wjeżdżamy tym non stop.
Osłaniajcie mnie, ja tu będę podkładał.
E, powiem tak, polecam teraz stanąć z lewej albo z prawej strony, żeby nie zbili za bardzo.
Open this thing.
Bo mi już właśnie w ten sposób całego armora zbili.
Almost there. Get those cables exposed.
Tarcza zlikwidowana.
Przecięta.
There, it's open.
To do środka.
Now get into the bags of pulverized rock. But this is what keeps the world going. Without it, The chopper is ready to haul the loot out of there. Signal Bile.
Dobra, idę to odpalić.
Wszystkie paczki ściągnięte.
Dobra. Dobra, tu leżą.
Jak on powie...
Flara odpalona.
Tak, jak powie na dwóch dialogach dwie duże wieże, to po lewej stronie. Jak powie, powie dwa duże budynki, to po prawej.
Bile is coming in on the north side of the bridge, the one with the two big buildings.
Po prawej.
Po prawej? Dobra.
Tak, powiedział dwa duże budynki. I rozstawiam też tutaj tego armor baga.
Dobra, szybko, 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 bo szturm policji.
You weren't expecting but keep your
Nie, nie, nie. Ja właśnie jest, jest przerwa.
Przegrupowanie, dobra.
This isn't over yet.
O, to idealnie dla nas.
Wszystko wyciągnięte z wana?
Tak.
Czekaj, idę sprawdzić jeszcze. Dobra, wszystko, kanapka została.
No, to smacznego.
A dzięki.
A z czym?
A z serem.
No chyba daj giza.
Dobra, armor baga mam.
Need armor? Got a bag here.
To już sobie od razu odnowię jednego.
No, cały zszedł. A tu jest drugi.
No ja mam skilla, żeby ten, że odnawia mi dwa punkty, nie? Pancerza. Zajebiście.
Leci.
Dobra.
You have lock it.
Dobra.
sześć minut do overkill? Ciekawe.
That's three bags.
Dobra, my tutaj osłaniamy w razie czego.
That's seven.
Poszło.
Poszło już?
That's all of it. Let's get out of here.
Kurde, ale szybko!
Lecimy.
Ja pierdziu!
I tu masz plus minus milion?
Co?
Keep moving along the bridge.
Zajebiście. Dobra, macie jeszcze granat.
No tak to jest, jak się nie ma botów i się na nie nie wyklina.
Dzięki.
Down the scaffolding.
O, zarąbiście!
<laughs> Cloaker będzie gdzieś?
There.
Był, był,
Ustawiam klokera.
Yourselves in
był, był. Z
A.
and rappel down to the ground.
zdjęty. Snajpa! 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 A! Yeah!
Jebacz.
Woo, that was tight.
Szyjesz kebab! O, kontrola ruchu! Jest ukończone.
Nice.
Zarąbiście.
Nice. Ile pieniążków to mnie ciekawi?
O, parę zakładników zabiłem.
Milion.
<laughs> Byłby milion.
To na, na czysto jest milion osiemnaście.
Pyk, milion osiemnaście.
Minus sto tysięcy za zakładników. Sześć...
Czekaj, kontrola tłumu to było co? Z tymi zakładnikami, czy...
E, nie, no overkillu, że to było bez zatrzymania się.
A.
No. Tak, dokładnie.
A to z tymi cywilami na którym poziomie?
Na wysokim.
No to jak najbardziej możemy robić. Kto dowodzi? Ja dowodzę.
Tak, ty to wodzisz, już Speedixa zaprosiłem.
Dobra. Na wysokim to ja nie wiem, czy tej pompy bym nie spróbował.
Dubeltówkę ci polecam.
No, dubeltówkę.
Na, na, śre...
Masconi dwanaście R Classic.
na średni zasięg i taki bliski jest zajebista.
Dobra, to biorę ją. Bierem.
A i tak, i wszystkich cywilów musimy zgarnąć w jedno miejsce, czyli tam ogólnie najlepiej ich się broni tam przy tej siatce, co otwieramy.
To okej, to możemy zgarniać we dwójkę tych cywilów, a oni resztę zrobią.
Ja wiem, bo... Spoko.
To ja biorę od lewej strony.
Znaczy wiesz, to od samego końca już możemy ich brać.
Tak, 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 tak. Jak najbardziej. Aha, bo z ra- random jest. Nie wiem, czy on ogarnie.
No spokojnie.
Any moment. Let's get to work.
Ja idę to już otworzyć.
I dobra, gdzie?
Set up the E M P.
Tutaj za tą siatkę, nie?
When it goes off,
Yy, tutaj kładziemy. Tutaj między tą skrzynkę białą, w tym miejscu możemy ich położyć.
clock's ticking. We have about nine.
No połóż się.
Gdzie? Tu? Przy których skrzynkach?
No przy tej białej skrzynce, w tym miejscu, gdzie jest znacznik.
Now we...
Aha, dobra, dobra.
Dobra, widzę, że on ich nie zabija, tylko też zgarnia.
The driver will set off the alarm as soon as he's realized what
Czyli chyba robi to samo, co my.
Może.
happened.
Wygląda.
Get ready.
Tu, tu jeden leży. Nie mogę oznaczyć, ale przede mną.
Dobra, to ja już go biorę.
Możecie go wziąć.
A tam już wszyscy? Czy jeszcze nie?
Ja biorę dwóch. W tym momencie.
Dobra.
Let's keep going.
Oj, coś za mało ich chyba.
All right. Grab the remote steering device and place it on the truck.
Tam jeszcze z przodu byli. A nie, tu jest jeszcze jeden.
We'll use it to override the vehicle's controls.
Dobra, szybka przebieżka. Tu mam jednego.
We stashed it on the construction site. Go get it.
Raz, dwa, trzy, czterech.
Ja ciągnę jednego w tym momencie.
I'm tracking another assault team.
Tylko nie rzućcie tu żadnego granata.
They'll be there in about thirty seconds.
No nie, spokojnie, ja tu będę stał i ich bronił. No i teraz się liczba zgadza.
Jest wszystko okej. Eee, jednego nam brakuje. Hopoki.
Jak jednego?
Patch me in and I'll start the override.
A, dobra. No, chodziło mi e, bagaż.
A.
No, bo ta, tak kurde patrzę i mówię, co jest.
I'm connected. There's security in place to prevent this sort of takeover.
Dobra, to my tutaj zajmiemy się tym.
Hold on a second.
Samochodem opancerzonym.
Spoko. Ja ich sobie poprzerzucam, poprzerzucam tak, żeby mi było wygodnie.
Never mind the driver. He won't bother us.
Spoko.
Biorę snajpera.
Aha! Anulowałem rzucenie granatu, nie wiem jakim cudem.
Almost there, and bingo!
Ciekawe.
Dwa razy G nacisnąłem.
Okay, construction site to expose the bottom of the truck.
No uważam na tych cywili spokojnie.
That's the best way to crack it open.
Hmm.
A to co, oni muszą przeżyć, nie?
Tak.
A.
Stay close to the truck to keep the connection going.
Muszą przeżyć, nie, mo- nie mogą zostać uratowani.
You're too far.
Uratowani.
Stop moving.
Aha, dobra. W porządku.
Ładną mam tą grupkę, nie?
Zarąbistą, własny... Chciałem powiedzieć własny haremik, ale...
Własny, ja ci kurwa no, własny gang.
<laughs> A co tam sami chłopcy? O, to tak średnio.
<laughs> Dla kogoś, kto lubi, to raj.
<laughs> A, no to tak, wtedy tak. Ja akurat w facetach nie gustuję.
Ja też, nie?
Ojoj. Ojoj.
O, ale ta dubeltówka jest dobra. Ho, ho.
No, wiem, że jest dobra.
Keep fending off the cops so they don't fuck things up.
Oj, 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 ale tak, dubeltówka. Dobra, nie jest najgorzej.
Perfect position. Now let's open this thing.
No, wypadł mi stąd.
Get under it. Check for an electronics hatch.
Jakbyście potrzebowali armor baga, to mogę wam rzucić.
No to na górze chyba jeszcze jest.
Spoko, ja tak samo. Bardziej mi amunicja jest potrzebna.
O nie, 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 nie ruszamy ich.
Your guard down. We're almost in.
Ja już tutaj przecinam. Przecięte.
Nice.
Get in there and grab the loot.
Ja idę chyba po ammo. A nie, nie ma ammo. Dobra.
To jest śmieszne, że na overkillu, a na tym wysokim. Boże, znaczy na wysokim mi ledwo zbili jeden pasek, a na overkillu musiałem dwa razy ten armor odnawiać.
No jest różnica, nie?
No jest potężna w ilości i w obrażeniach.
No akurat yy, dwa, dwa paski chyba straciłem podczas poprzedniej rozgrywki.
Electronic components.
Także nie za dużo. Kurde, gościu, suń się z tą dupą, że tak powiem.
Coming.
Dobra, ja, ja zbieram wszystko.
All right, Bile is on his way.
Możecie to tam dalej przerzucać w razie czego.
Snajper leży.
Dobra, tu wszystko pozgarniane, pozgarniane.
North buildings.
To samo. Po prawej.
Ło.
Przenoszę paczki już.
Też. Ja mam problem z ammo.
Ja też.
Ta dubeltówka fajna, ale... Aj, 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 aj.
A może rące?
Nie, to jak ja gram z dubeltówką, to nigdy nie mam z nią problemów. Przy... Dozer przy... od mojej strony idzie.
Oj, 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 oj. Ale żem się wystawił.
Ej, dozer mi zraszował.
Idę, idę, idę.
We're not leaving without at least five bags. Get to it.
Dobra.
Dobra, muszę sobie armora odnowić.
Leżą.
That's four.
Jest tam, rzucony.
Ja swojego rzuciłem.
Six bags.
Bagi, bagi, bagi.
Dobra, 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 już rzucam.
That's seven.
All of it. Let's get out of here.
Jeszcze dwa, jeszcze dwa. Bieramy cały łup.
Oczywiście.
Along the bridge.
Raczej nie inaczej.
I lecimy już, nie?
Tak.
No jasne, jasne. Ostatnie natarcie, także szybciutko.
Niech ten gość zacznie zwijać.
Kurwa, gość jest w tyle w chuj.
Dobra, idzie.
There. Strap yourselves in and rappel down to the ground.
Jacyś snajperzy? Nie ma nikogo.
Nie ma.
Kurwa, co on tam robi? Ja pierdolę, to samo co u mnie było. Chłop sobie stoi na samej górze i kurwa nie wiadomo co robi.
They're not retreating until you're dead.
Ja pierdzielę.
Czemu nie ma opcji kikowania? O, snajper. Po snajperze. Po drugi.
No kurwa.
Kurde, ile można było... No chodźżeż tu. Ej!
Za kurwa młody.
Już z nami nie grasz. <laughs>
Pierdolę, gość ma siedemdziesiąty trzeci poziom do chuja, nie?
Ej, nie obrażaj.
No
Też
No tylko
właśnie.
mam.
że...
Co żeś tak na niego usiadł?
Ta. To, że nie zaliczyło nam kurwa achievement.
Pojdź.
Ups. Replay?
To możemy, tylko że teraz na prywatnym lobby.
Tylko... Nieważne. To się wytnie. <laughs> Ja pierdolę, kurwa.
<laughs>
Cicho, cicho, cicho. <laughs> Tego nie było w razie czego.
Ja nic nie mówię. Ewentualnie można wszystkich na sam przód przenieść.
O, tak by było najlepiej, tam gdzie jest ucieczka.
Tam, gdzie jest, tam, gdzie jest ucieczka.
Tak, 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 tak. Jedna osoba po prostu tam będzie musiała stać.
No to ja sobie zmienię po prostu bronię, żeby tam być samowystarczalnym.
No dobra, spoko. Jakieś wieżyczki czy coś.
Nie, co ty, po prostu kałaszek wleci. Śmieszne jest to, że mamy dosłownie taki sam setup.
<laughs> No cóż.
Set up the E M P. When it goes off, the truck will be disabled. The clock's ticking. We have about ninety seconds until the transport's here.
Dobra, tu była dwójka.
Set and get started.
Dobra, mam jednego jeszcze. Tu jest trójka.
Yy, tu jest jeden. Można ich rzucić w to miejsce, gdzie ja jestem.
No właśnie tutaj idę, nie?
Bezpieczne.
Tylko pamiętaj, żeby ich potem związać, jak rzucisz.
To wiem.
O, ja się dowiedziałem niedawno. Pamiętasz tego cywila, co nam wtedy przeszedł? Ła, kurwa!
That's what we call a
A ładna?
Skubaniec mnie chciał... To... <laughs>
Co tam kurwa zrobić?
We got it stacked on the construction site.
Słuchaj, tu jest.
Go get it.
Czekaj, bo...
Tu biorę jednego.
Mi dwóch cywilów się z...
Ej, tu jest dwójka. Obok auta.
No właśnie ona mi się zbugowała.
On the way. They're in thirty seconds.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie. No kurde w mol. Chodźżeż tu, ty z... Brzydko nie powiedział.
Widzisz jak się, widzisz jak się na te boty narzeka?
Czemu on wstał?
I'm connected. The security in place to prevent this sort of takeover.
Dobra, zrobię jeszcze jednego rana i zobaczę, czy to wszyscy.
Hold on a second. Driver. He's trained to stay in the truck and won't bother us.
To chyba wszyscy. Dobra, idę naprzód.
Dobra. O, Jesus! Tu są!
Just a few more seconds.
A, co się będę z wami pierdzielił?
Done. To expose
Dobra, panowie, miłej zabawy w takim razie.
Dzięki.
No baw się dobrze.
close to the truck, or I'll lose connection and the truck will stop.
Wzajemnie.
Dzięki. To co, ja zaraz wrócę, idę po obiadek.
<laughs> Czekamy. <laughs>
No tam ci wieżyczkę postawiłem w sumie.
Wiem tylko, że ona, ona się wkrótce zniszczy.
Nie. Cii, nieprawda. Nie mów jej tak takich brzydkich rzeczy, bo się obrazi.
No właśnie, i przestanie strzelać.
To ją pogłaskam albo nakarmię dziewięć milimetrów amunicją.
Może być. Co?
Mam problem z amunicją. Żadna nowość.
Tam macie dwóch snajperów na tym filarze. Nie mogę ich dosięgnąć.
Na którym?
Chainsaw walą, tak więc wyjebane.
Dobra, widzę.
Na tym dalszym.
Widzę, widzę, widzę. Jeden zdjęty.
Change is
Tu jest amunicja u góry, nie? Dobra, idę po nią.
Tak, lecz, lecz.
Lecę, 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 bo, bo kurde.
Czemu ten bot do mnie przybiegł?
keep on keeping on the cop.
Możecie Dallasa zawołać tam do was?
E, Dallasa? Czy, czy Chainsaw przypadkiem?
Boże, Chainsaw.
Tak, zawołałem, zobaczymy.
Dobra, powinien podejść.
Well done, team. Don't there.
Ty, jaki miły.
Dobra, drugi snajper.
Armor baga mi rzucił, jak mam fulla.
Co?
No widzisz, że ty jeszcze na niego narzekasz.
A ja go nie potrzebuję, on mi jest zbędny.
Czemu on nie idzie?
Bo ma nas w dupie.
A trzeba było obrażać tak te boty? <laughs> Właśnie się zbuntował.
Ej, to, ale to ja go obrażałem, on nie powinien iść do mnie, tylko do was. W tym jest problem.
No, bo to jest sabotaż.
Od deszczu do... do nieważne. Z deszczu pod rynna.
Seconds until they hit you.
A, a jakie słowo jest w, w słowie sabotaż?
Focus, people.
Bot. Tak więc wiecie.
Aha, wszystko jasne.
<laughs>
Open.
Wyjaśniło się.
Kurwa, ale ammo nie mam w ogóle.
Drilling the back undercarriage.
Dosłownie nie mam żadnego ammo. Śmiesznie. Idę zbierać ammo, tak więc zostawiać.
Dobra, spoko.
Eee, jak chcesz, to możesz się słapnąć, Neo, i możesz na tył skoczyć.
Ojej, proszę bardzo, dzięki pomocy.
Ja pierdzielę.
Kloker.
Widzę, widzę, biegnę. Rzucam granata, wyjebane.
Chcesz Neo swapa zrobić?
Nic się nie stało.
Możemy.
Chłopaki, nic się nie stało.
Dobra. Ale zostawiam tył. Lecę naprzód.
Okay.
Biegnę.
Snajper!
Widzę. Granata. Granata. Snajper leży.
Dobra, chainsa podnoszę. Plecy miałeś.
Git.
Otwieraj, otwieraj. O Jezu! Co to jest?
Get to those cables!
Aha! To on takie coś zostawia?
No, takie pułapki.
There! It's open! Now get into the truck and
Pierwszy raz na taką trafiłem.
Dobra. Mogą zostawiać taką paraliżującą albo wybuchową. Dasz radę flarę?
Dobra, idę, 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 idę po flarę.
No, w sumie nie. Jak chcesz, to wskocz do wana.
Dobra, wskakuję.
Też mówiłeś, że amunicji nie masz. Także będzie w sam raz. No.
Kurwa, jak mnie teraz taser złapie, to ja pierdolę.
No cóż, jak się złapie taser, to będziesz lekko pod napięciem.
No idzie to mnie nie spoko.
Macie kolejne paczuszki.
A few moments later.
Ładnie.
Eee, chłopaki?
Jo.
Czyżbyś miał dużego kolega?
Nie, jest git. Wróciłem do gry.
Okej.
Po prostu zaczęli mnie obijać i...
No to wiem, bo ja paczki zacząłem ci rzucać. Zacząłem nam rzucać.
O Jezu, jeszcze dwie będą.
O, ja granatów już nie mam.
Gdzie mamy rzucać? Na lewo.
Na lewo, lewo.
Lewo, lewo.
Kurde. O ty gnoju, ten nam paczkę chciał zarąbać.
Nie patrz paczki, kurwa, <laughs> może, że kurwa zakładnicy są.
<laughs>
Są.
Aha, jedna paczka poszła w dół. I się nie
Ej, gdzieś się obok
Ona się
zaliczyła.
zrespiła.
Okej, okay, armor sobie odnowię tylko.
zrespi znowu.
Dobra, full.
Dobra, możemy lecieć.
Dobra, lecę.
No to lecimy.
Ale gdzie ty lecisz?
Naginamy.
A, nieważne.
<laughs>
O Jezu.
Wszystko w porządku.
O kurwa, dozer mi tu wskoczył.
O! Unikaj go jak ognia.
Dobra, to otwieraj tam, już zbiegamy.
Otwarte.
No to biegniemy, panowie.
A, gonią mnie. O nie, nie, nie. Cloaker. Dobra.
Uciekaj.
Szybko, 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 szybko.
Ja już jestem.
Neo, dawaj.
Jestem za tobą? Snajper? Dobra.
Ale udało się. Nie ma achievementu?
Nie ma? Czy to byli kurwa wszyscy?
Tak. Nie gadaj.
<laughs> No nie ma.
Nie ma.
Jak to kurwa nie ma?
No nie ma.
Na pewno na wysokim to jest?
Tak.
To gdzieś musiał się zawieruszyć jeden. Na bank. Gotowy. trzy, dwa, jeden. Let's go.
Tym razem patrzcie, czy są wszyscy.
Siedmiu powinno być, nie? Cywili.
Jakoś tak. Ja lecę na sam przód ogarnąć trzech.
Dobra, ja biorę od razu torbę, jedną i drugą.
Patrzę, czy przypadkiem na tyle nikogo nie ma.
When it goes off, the truck will be disabled.
O, mo, mo, mógł się zrespić z tyłu.
We're on a timer.
Mm, nikogo nie ma.
Tu mam dwójkę. Czekaj, bo jeden chciał spierdalać od razu.
I do tego... Tego, do tego kontenera do przodu, nie? Tego tam niebieskiego.
Yy, Tam zaraz przy miejscu do ucieczki. Przy tej siatce, co ucinamy. Remo, tu ich można. Bezpieczne miejsce.
Okej, okej.
On zaznaczony leży.
A few moments later.
Granat.
We're not leaving without at least bags.
Mam klokera na siebie.
Biegnę.
Idę, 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 idę. A, kurde, dobra, za daleko.
Ja już lecę.
To leć, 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 leć.
Three bags and counting.
Tutaj.
That's six bags. That's eight bags.
Reload.
Wszystko.
Dobra, wszystko.
That's all of it. Let's get out of here.
Dobra, czyli wracamy.
Tak.
Ja. O, kurde, kloker był, o, ledwo co.
Otwarte. Teraz wiemy.
Dobra, jestem. Zawijamy, zawijamy.
Okay, grab the ropes and harnesses and rappel down to the ground.
Szybciutko, szybciutko.
Zabiłem.
Ło! Szacun. Ja! Pięknie. Jest!
Bo kolejnego nie dałem rady się odbić.
Jest! Weszło.
Macie? Git.
Weszło.
No i świetnie.
Baja. Uh. Ja się żegnam, także na razie trzymajcie się, no i hello, do
No.
No, siemano.
następnego. Cześć!